I tak cały czas, tam gdzie akcja, tam nagrywa. Oddaję jubilatce mikrofon, ponieważ kojarzy parę i każda para od razu dostaje trzy balony.
Paweł Gosia. Tereska Sebastian. Kasia nie ma pary? To druga Kasia i Sławek.
Tak, ale taki mały, co to jest? Będzie się facet męczył. Nie może być taki, bo namęczy się, no. Musi być duży.
A to powie faceta, ja będę dalej mówić.
Trzy balony.
E, Adriana Krzysiek.
Mamy, tak!
Ania Władziu. A, Ewcia Jarek. Ka Kasia i Sławek. Renia, Renia i Krzysiu. Renia i Krzysiu. Danielka i Zbysiu.
Tak, czym większy, tym lepszy. Potrzebny mi do tej...
Asia i Marcin. A, a gdzie? To szukaj.
Jak nie, to może być zastępca męża.
O, to się robi. A tak szybko się znalazł.
Następna zabawa. Potrzebna mi do tej osoby balonowa albo pan balonowy. Proszę mi wyznaczyć osobę, która będzie balonowa. Trzy balony. Pani jubilatko, kto będzie balonowym albo balonowym? Podawać balony tylko będzie trzeba za zabawę. Babcia może być. Pani będzie balonowa, zapraszam babcię. Tak jest, mamę zapraszamy. Pani będzie panią balonową.
Masz tą kamerę. Uśmiechaj się.
I teraz potrzebna mi osoba, która będzie mierzyła czas. Ty będziesz mierzyła czas. Masz komórkę? Dawaj. A drugi, jeszcze kogoś kumatego dobierz, kto będzie zapisywał te czasy.
Ja! Ja
Nie! Pan będzie brał udział. Kto umie pisać na telefonie? Proszę wybrać tam sobie kogoś. I to będzie tak, że pożyczę sobie krzesło. To będzie jedno krzesło.
Tutaj będzie drugie krzesło dla naszej jubilatki. Wolne krzesło mi potrzebne. Kto mi pożyczy krzesła? Ale tutaj, jak będzie przenosić, stąd musi trzeba wziąć. Jest tutaj, dobra. Tutaj będzie siedziała jubilatka. Tutaj jubilatka siedzi. Zapalamy światło, jak można. Bym prosił, żeby zapalić wszystkie światła. Wszystkie światła zapalić. Szanowny personel. Za mało światła.
Sławciu, nagrywaj!
Nagrywamy to, nagrywamy.
Widzisz? Jak się wczujesz, to może ci się spodoba i zostaniesz kamerzystą.
Można więcej światła?
Wywinąłem się.
Zmienisz fach.
Na pamiątkę zrobię wam zdjęcie balonowym. I teraz tak, masz, masz, a jeszcze masz kogoś, kto będzie zapisywał te czasy?
Uśmiechnij się ładnie.
A, za... a pan umie zapisać? Pani może, zapraszam. Na komórce za pani pomoże, będzie zapisywać.
Ewa, ty wiesz, ja cię kocham.
Uwaga! To już pan ma balona, pan się cieszy, co tu będzie.
Dziurka wejdzie.
Nie, to dziurka, dziurka, cicho są. E, dobra, pani baronowa staje tutaj i w razie czego, jak tutaj będzie coś, to tak trzyma się jedną ręką te krzesło, żeby nie polecieć sprzęt. Nie, tutaj siedzi pani. Pani, każdy daje pani balonowej dwa balony, jeden sobie zostawia. Kto pierwszy? A, najpierw ustalimy pary. Kto chce pierwszy? Kolega pierwszy chce wziąć udział? No będzie test, będzie, będzie. Pierwszy kolega bierze udział? Kto chce pierwszy być? Dobra, wy jesteście pierwsza para, druga para, trzecia para, czwarta para, piąta para, zapamiętać, szósta, siódma, dziewczyny, ósma i to starczy. Zapraszam pierwszą parę, robimy demonstrację. Powiem, o co chodzi. Proszę dać pani balonowej dwa balony. Jeden trzymać. Zapraszam pana przed krzesełko. Balonik przed, na klateczkę, na klatkę, tu, tu ma pan klatkę wyżej. I teraz pani będzie miała za zadanie dobiec do naszej jubilatki i pocałować ją. W rączkę czy w policzek? W rączkę. Mąż może w policzek, ale męża nie ma w tej zabawie. Kobiety mogą w rączkę, tak? Po co? Kobiety mogą się przytulić, a faceci w rączkę. Kobiety buziaczek w rączkę, a faceci mogą się przytulić. Czyli pani tutaj podbiega do pani młodej, do jubilatki, zapraszam.
Przytulić lekko. Dobra, o. I teraz wracamy i ten balon ma zrobić boom. Przytulić się, tak żeby strzeliło. Później pani dostanie drugiego balona, pani da. Pani trzyma balona, pan będzie biegł. Zatrzymać. Na razie próba, na jednym balonie. Trzyma pani ten balon. Pan biegnie tam. Pan, tylko pani trzyma, żeby to nie poleciać. Biegnie. Pocałunek miał być. Ale nie, w rączkę. Nie, no. Można w nogę, cicho. I pan wraca, pani stoi. Na pupcie wypina i balonik na pupcie. Balonik na pupcie. Ale wypchnąć balon, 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 balon ma być. Balon na pupcie i pan musi zrobić boom. I trzecie zadanie, siada pan.
Trzymaj się krzesełka, bo jak tam poleci. Trzymaj się.
Siada pan, pani zabezpiecza. Siada pan, trzeci balon, trzyma pan między nogami i pani biegnie tam, przytula się, ale bez balona. Zawsze pani, ten co biegnie nie ma balona, babcia trzyma. I później pan, są trzy sposoby. Jeden sposób taki, drugi taki, trzeci boczkiem. Jak pani lubi, to tak zrób. To jest jak pani woli, nie może.
dwadzieścia balonów. dwadzieścia.
Dobra, proszę państwa, czy gotowi są nasi stoperzy? Kamerzyście, muszę zrobić <clears throat> zdjęcie.
Dobra, Kasia, daj czas.
Żeby żonie pokazał, że na weselu był ten filmowy, nie? Tak, uwaga, pan wstaje pierwszy. Pierwsza klata jest, poczekajcie, bo tutaj za dużo soprany zrobione. Chwila. Chwila, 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 chwila.
Jeszcze raz próba, pierwsza próba.
Uwaga. I mierzymy czas. Zobaczymy, kto zostanie mistrz balona. Wszystkich zrobi w balona na dzisiejszej imprezie. Przygotować się do startu. Hop! Przytulamy. I strzał. Jest. Raz. Dwa. Pupcia! Pupcia! Nie tak! Teraz. Jeden balon, pożycz, pożycz balon, pożycz mu, siadaj. I strzelaj. Nadmuchać sobie. Jest. Mierzymy czas. Kamerzysta, musisz tak chodzić, żeby jeden, na, jeden trzeba nabić sobie balon. Czas za oni mierzą, nic nie mówić. Proszę, para, która straciła balona, sobie nadmucha. Następna para. Kamerzysta, masz, masz w takim miejscu stanąć, żeby ująć akcję. Stawaj tu gdzieś. Stawaj tu gdzieś tam. Druga para. Przygotować się do startu. A gdzie drugi balon? A jeszcze jeden gdzie jest? Dwa, mają być trzy balony. Pożyczy pani balon, no pożyczy na razie. Ma pani trzymać dwa balony. Pożyczy pani, tam już dmucha.
Dobra, masz dużo.
No proszę cię. Nie, Trzymaj dwa balony.
A ty siadaj!
Pani poda, będzie podawać balony. Uwaga! Przygotować się do startu. Hop! I mierzymy czas. Szybko. I strzał. Raz. Pupcia, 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 wypinamy pupcie i strzelamy. Dwa. Siadaj, siadaj i strzał. I teraz strzelamy. Jest, brawo. Brawo dla tej pary. Następna para, zapraszamy.
Ewa, oszukałaś
Dwa balony dajemy. Trzy balony, jeden, dwa dajemy, jeden sobie zatrzymujemy. Następna para. Najpierw klata będzie, zderzenie klatami, później pupcia i tak później pan siada. Uwaga, kamerzysta, musisz tak sobie poradzić, żebyś dał radę. Przygotować się do startu. Hop! Lecimy, lecimy. I strzał. Pupcia, pupcia, pani pupcia, pani pupcia, siadaj na krzesło. Pupcia, wystawiaj. Dawaj, jedziesz. Bum. Następnie, siadaj, siadaj. Siadaj, daj mu balon, nadmuchajcie jeszcze jeden balon, szybko. Dobrze.
Ile?
Następna para, mierzymy czas. Kamerzysta, musisz poradzić sobie. Akcja. Dać babci dwa balony. Babcia robi wszystkich balona. Uwaga, przygotować się. Klata, dotykamy klaty balonik. Tak jest, przytulamy. Przygotować się do startu. Hop! Lecimy. Buzia. Przytulenie. Strzał. Bum! Bum. Pęknąć. Jest. Pupcia, wypina. Szybko. Wypiąć, wypiąć. Bum! Bum. Jezus, to, to nie koniec. Uwaga, jedziemy. Dawaj, dawaj. No jest. Trzeci, siadaj, siadaj. Siadaj. Uwaga, dawaj. I akcja. Bum. Nie oszukuj, bo przegracie. Bum. Dobra, liczymy czas. Następna para. Następna para, zapraszamy. Babcia musi mieć dwa balony. Babcia łapie balony. Akcja, akcja. Dać babci. Dobra. Trzyma pan balon. Babcia łapie balony. Dobra. Pierwsza klata. Przygotować się. Nie było startu. Dwa, nie, trzy, nie taki mały, nie, za mały, nie, bo będzie źle, nie, no, nie, czym większy, tym lepszy.
No, szybciej wybuchnie.
Przygotować się do startu, hop! Jedziemy, akcja, akcja, akcja. Bum. Pupa, pupa, pupa. Uwaga, sprzęt. Dwa. Siadaj. Nie, daj mu balona, szybko, strzał. Bum. Dobra, brawo.
Cholera, byli na szybciej.
Następna para.
Najszybciej byli. Byli na szybciej.
Zapisujemy. Pan stań tutaj gdzieś, albo z tamtej strony, z tamtej może stań.
No dobrze.
Przygotować się do startu. Hop! Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Akcja klata. Bum! Bum! Pupa! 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 Babcia, dawaj balony. Bum! A, to, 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 jedziemy. Dawaj, dawaj balon! Skaczesz! Bum! Bum! Jest, brawo. Zapisujemy czas. Następna para. Następna para.
My od początku jeszcze raz. My od pierwszy jeszcze raz.
Pierwszy jeszcze raz będzie chciał. Dobra, powtórzymy. Przygotować się do startu. Hop! Lecimy, lecimy. Akcja! Akcja. Bum! Pupa! Pupa! Pani wystawia. Wystawiać, wypchnąć, żeby było łatwiej. Bum! Dobrze, jak ci poszło, dawaj. Trzeci. Siadaj, ty siadaj, biegnij. Biegnij. Pierdolenie i strzał. Bum! Brawo. Następna para, zapraszamy. Dziewczyny. O, to. Przygotować się. Klata pierwsza. Klata. Przygotować się do startu. Hop! Mierzymy czas, mierzymy czas. I strzał klatami. Bum! Mocniej. Mocniej. Jest. Pupa! Pupa pani wystawia. Pupę. To i strzelasz. Mocniej. Dawaj, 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 musi pęknąć. Wypinaj. Dawaj. Jest, brawo, siadaj. Siadaj, nie, balon nie pal, tu masz się. Jest, brawo. I pan chce powtarzać, zapraszamy pana z partnerką, powtarza.
I znowu mamy.
Pan chce powtórzyć, może będzie lepszy. No dajmy mu szansę. Dajmy mu szansę. Dajmy mu szansę. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Jest, już dmucha, już dmuchają, to ekipa dmucha, zapraszamy. Macie, masz, masz już trzy balony. Jest. Już. Jeszcze raz. Uwaga. No to pierwszy najmniejszy wziąć na początek. Na początek najmniejszy. Na początek weź najmniejszy. No dobra, jak dobry, to dobry. Jeszcze raz mierzymy czas. Uwaga! Do startu. Hop! Jedziemy, jedziemy. Akcja klata, akcja klata. Pupa, pupa, leć, leć. Strzelaj. Dawaj, siadaj, siadaj. Ty siadasz, ty siadasz. Siadaj. Czasu. Daję tutaj mikrofon pani.
To wygrał. Mówcie, trzecie, pierwsze, trzecie miejsce.
Czyli tak, pierwsze miejsce ma Danielka ze Zbyszkiem.
Kto to? Kto to? Kto to?
Drugie, drugie miejsce Kasia i Sławek.
Pokazać się, ręka!
I trzecie Marcin Jasiek.
Zapraszam panią pierwszą, co wygrała na krzesełko. Panowie do góry i sto lat zaśpiewajmy.
Dzieci dawajcie tego do góry.
Dziękujemy!